Międzynarodowe Targi Mechanizacji Rolnictwa Polagra-Premiery dwa tysiące dwanaście to pierwsza w Polsce wystawa nowości techniki rolniczej. Ponad dwa tysiące modeli sprzętu do zobaczenia, wszystko w jednym miejscu. Ponad trzystu wystawców z szesnastu krajów. To wszystko możecie zobaczyć dzięki w w w kropka maszyny dla farmera kropka p l.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na targach Polagra-Premiery edycji dwa tysiące dwanaście. Jest nam bardzo miło przedstawić nasze najnowsze produkty, które prezentujemy już praktycznie od drugiej połowy dwa tysiące jedenastego roku. Cała gama produktów New Holland została odnowiona. I tutaj na tegorocznych targach skupiliśmy się na przedstawieniu głównie właśnie tych nowości produktowych, czyli ograniczyliśmy naszą ekspozycję do maszyn, które są całkowitą nowością. Odnawiamy gamę produktów średnich mocy. I tutaj takim, e, takie dwa flagowe produkty, jeżeli chodzi o ciągniki, to jest nowa seria T pięć, którą prezentujemy na e, tegorocznych targach, jak również seria T D pięć, e, która zastępuje ten e, najbardziej popularny ciągnik w Polsce, e, T D pięć tysięcy. Takim flagowym produktem będzie ciągnik serii T sześć. E, Jest to ciągnik, który został już wyposażony w nową technologię S C R EcoBlue, ciągnik, który spełnia normę emisji spalin Tier cztery A. Można go tutaj oglądać. Zastępuje on dotychczasową serię T sześć tysięcy, która była niejako liderem jakby w swoim, w swoim segmencie mocy. Następnie ciągniki oczywiście tych największych mocy, te, które budzą najwięcej emocji, są najbardziej takie prestiżowe. I tutaj mamy do zaoferowania naszym klientom najnowsze ciągniki serii T siedem, T osiem i T dziewięć. T dziewięć jest to ciągnik, który po raz pierwszy jest pokazywany na rynku polskim. Dzisiaj najbardziej spektakularna maszyna to jest kombajn C R na gąsienicach. C R, który nosi zaszczytny tytuł maszyny roku dwa tysiące dwanaście. Otrzymał ją podczas edycji targów hanowerskich. Jak również ciągnik tej największej mocy oferowanej przez markę New Holland, ciągnik serii T dziewięć.
Na naszym stoisku możecie Państwo obejrzeć przyczepę Delta Cab. Jest to przyczepa trójstronnego wywrotu, pojazd ciężarowy Cargo Truck, przyczepę objętościową Drakar oraz wóz asenizacyjny Modulo dwa siedem tysięcy litrów oraz aplikator. Dzisiaj odbywa się premiera przede wszystkim tutaj Cargo Trucka oraz przyczepy Drakar. Przyczepa Delta Cab, przyczepa czternastotonowa trójstronnego wywrotu na opatentowanym wózku jezdnym Rollover. Standardowo maszyna jest wyposażona w dyszel resorowany, oczko stałe przykręcane. Z opcji możemy zobaczyć blandekę ze stelażem oraz podestem roboczym. Maszyna jest na, na kołach pięćset pięćdziesiąt na sześćdziesiąt na dwadzieścia dwa i pół.
Na naszym stoisku po raz pierwszy prezentujemy przede wszystkim prasę serię dziewięćset, która została nagrodzona złotym medalem targów poznańskich. Drugą nowością jest ciągnik sześć R z bardzo nowoczesną przekładnią. Nazywa się Direct Drive, a jej budowa jest bardzo podobna do przekładni D S G w najnowocześniejszych markach samochodów. Kolejną nowością nagrodzoną na targach złotym medalem to ciągnik siedem R, model dwieście, siedem dwieście osiemdziesiąt R. Jest to ciągnik roku, wybrany Tractor of the Year dwa tysiące dwanaście i też nagrodzony złotym medalem, oraz kombajn S sześćset dziewięćdziesiąt z systemem ma-, Machine Synchro, czyli synchronizuje on, łapie on sygnał i synchronizuje on ciągnik do swojej jazdy, do swojej prędkości i toru jazdy. Pierwsza taka oficjalna komunikacja, e, tego jubileuszu właśnie jest na Polagra Premiery. W międzyczasie już pewne komunikaty były w ogłoszeniach prasowych, w naszych reklamach, ale oficjalna, oficjalna taka komunikacja, e, ma odby-, jest teraz przedstawiona. Przygotowaliśmy specjalną galerię, gdzie można dokładnie podziwiać różnego rodzaju eksponaty, modele z różnych lat, z tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku nawet pług. E, natomiast, e, dla klientów będą to imprezy u dealerów, też otwarte drzwi od dziewiętnastego do jedenastego kwietnia będą się odbywały. Tam również będziemy obchodzili właśnie ten jubileusz, ale myślę, że najbardziej atrakcyjne dla klientów są, e, promocje jubileuszowe. Są to specjalne rabaty na ciągniki pięć M, pięć R, sześćdziesiąt trzydzieści oraz również siedem i sześć R, wybrane modele.
Firma Väderstad obchodzi pięćdziesięciolecie w tym roku, natomiast tutaj oddział polski piętnastolecie. Wchodzimy w troszeczkę inną e, gałąź. Wcześniej Väderstad nie oferował tego typu siewniku, e, siewników punktowych. E, W tej chwili tutaj mamy na stoisku e, siewnik Tempo e, sześciorzędowy, e, wyposażony w możliwość e, siewu nawozu i mikrogranulatu. Väderstad e, włożył dużo, dużo wysiłku naprawdę, żeby zaprojektować od podstaw praktycznie sam system dozujący. Jest to system nadciśnieniowy, w którym kontrola nad ziarnem jest praktycznie od wypadnięcia ze zbiornika poprzez system dozujący aż do wstrzelenia, dosłownie wstrzelenia go w glebę. Ciekawa propozycja dla rolników szukających maszyny, która, która jest bardzo mobilna, bardzo szybko się składa. Wysoka jakość i minimalizacja kosztów uprawy. Poprzez to, że maszyny są bardzo wydajne, oszczędne i niskoawaryjne, naprawdę możemy zaoferować coś, coś przyjaznego nie tylko samemu rolnikowi, ale jego portfelowi.